Trochę było tego żarcia, trochę było tej akcji, trochę było tych wspomnień człowieka prawdy, trochę było tych noży też. Paweł, czy jesteś gotowy?
Proszę Państwa, Dziki Kot Bombao, premiera, godzina osiemnasta, specjalnie dla Pawła, od Jagody i całej paczki. Pawcio, Big Time, wszystkiego najlepszego. Masz zabawkę, nóż, mam nadzieję, że będzie ładnie tańczył w kuchni, że nie będzie gdzieś odstawiony, sobie leżał, bo nie o to w tym wszystkim przecież chodzi. Dużo zdrowia przede wszystkim, cała reszta w zasadzie jest umowna. trzydziestego pierwszego dziesiątego, ale nie w tym roku, tylko trochę wcześniej, dziewięć sześć, wchodziłeś do gry i dalej jesteś na planszy, dużo zdrowia. Big time. Z tego co wiem, podobno lubisz kuchnię włoską, ale kto nie lubi kuchni włoskiej? Carbonara, carbonara, ale carbonara wciąż jest dla mnie zbyt wymagająca. Ten sosik nie zawsze wychodzi mi perfekcyjnie, dlatego dzisiaj dla Ciebie, Pawcio, pulpety, coś a la Włochy. Ryby też podobno robisz, hamburgery. Jesteś szefem kuchni. Co tutaj mamy? Proszę Państwa, nożyk Santoku, szef kuchni dla Pawła. Tego jeszcze nie było. Oczywiście jak będziesz chciał gdzieś przenosić albo chować, no to masz. Wołowina, kark, łopata, świnka. Gdzie są te świnie, jak mawiał kiedyś jeden z reprezentantów Polski. Mleko do dobrego chlebka. Chlebek jest tutaj. Jajeczko i później dalej się bawimy. Testujemy zaraz nożyk. Pietrucha, parmigiano. Tutaj jest taka, jak ona się nazywa? Szalotka. Własne, własne i czosnek. Testujemy.
Paweł, może w ten sposób. Widzisz co, zabawka? To trzeba naprawdę mo- mocno uważać, bo rurki z kremem się skończyły i Dzień Dziecka się skończył i miesiąc miodowy i wszystko się skończyło. To już jest samuraj. Tak to testuję, patrzę, jest ostry, fajnie tnie, ale musisz uważać, to już nie jest zabawka. To już nie są rurki, bo oni nie wiedzą, z kim tańczą. Mam nadzieję, Paweł, że dobrze tańczysz. W kuchennym tangu, że tak to nazwijmy. Mamy to. Świnia, yy, co to jest? Kark wołowy, pietrucha, widziałaś jak kroiliśmy czosnek, własne małe chili, no i nożyk. Trzeba o niego dbać, trzeba go ostrzyć, trzeba go czyścić, czasami trzeba go naoliwić, no ale stal najwyższej jakości. Dzisiaj gotujemy z Pawłem, także Paweł, widzisz co się dzieje tutaj na patelni? Lekki taniec, kuchenne tango. Oliwa powinna być włoska, a czy jest włoska? Nie wiem, pewnie jakaś unijno-europejska. Wchodzę do gry, wchodzę do gry. Widziałeś jak ciechaliśmy tą szalotkę, masełko spiekamy, puszcza sok, puszcza ostrość. Dobra, mamy fajny chlebek, zalejemy trochę mlekiem, będziemy dalej tutaj wrzucać jedno jajeczko, a także, uwaga, parmigiano. Pawcio, już? Czy już? Eee, chleb w mleku. Ja to w ogóle nagrałem. Jajko. I tam widziałeś, tutaj jest ta szalotka na masełku i oliwie. Troszeczkę musieliśmy ostrość zmniejszyć, Pawcio. Big time. I teraz co przyprawić? Sól, pieprz. Może jakieś tam, nie wiem, bazylia, oregano. A, parmezan. Będziemy sypać z kufla, Paweł. Będziemy sypać z kufla właśnie. Poczekaj chwilkę. Na zdrowie! Mieszamy, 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 mieszamy. Czy dalej chce nam się gotować, bawić w to wszystko? Sam już nie wiem, Paweł. Mamy teraz okno. Możemy rozmawiać, choć się nie znamy. Może już niedługo, jak ja będę miał sto lat, te pięćdziesiąt, tego okna nie będzie. Big time. Jagoda, dziękujemy big time. Myślę, Paweł, że Jagoda zasługuje na jakiś mały upominek. Mamy to, mamy to. Jeszcze czekam, aż ostygnie. I mieszanie. Ludzie często, proszę Państwa, w tej pogoni za pieniądzem, nie oszukujmy się, zapominają po prostu o drugim człowieku. Jeden dostał nóż, często był to nóż sprezentowany przeze mnie, tutaj jest sprezentowany przez wiadomo kogo, Paweł, dla Ciebie. Ale ludzie zapominają o drugim człowieku, pędzą, gonią.
Później się mogą obudzić, albo się mogą nie obudzić. Ale liczy się drugi człowiek w tych dzisiejszych czasach również, mimo że tłum jest inny niż ten tłum, który był kiedyś.
Mało tego, tutaj jest własny sos pomidorowy z działki, pomidory z działki. Tego jeszcze nie było. Troszeczkę się zrobił konstytucyjnie, zaraz zobaczymy, czy jest ok.
Dobre to było. Dobre to było.
Eee, do smażenia tym razem użyjemy, proszę Państwa, będzie to oliwa jaka? Grecka. Obtaczamy pulpę w mące, masło, oliwa, smażymy.
E, więc tak, lecimy z tematem Big Time, jest dobrze, jest fajnie, mam energię, mam dużo energii. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Paweł, zobaczymy teraz na te pulpety, zobaczymy, czy są dobre, czy są nie za duże, może nie za małe. Ale mi się wydaje, że może być w tym kierunku właśnie trochę za duże. Ale wiesz, jak jest, ciężka łapa, nie chce się bawić takie małe pulpetoni.
Patrzcie na to! Grzejemy tutaj, że tak powiem, maszynerię. Jest oliwa Grecja, masełeczko gostyńskie.
Masło gostyńskie jest dla mnie najlepsze. Nie wiem, czy wiecie, ale podobno w latach siedemdziesiątych szło do Watykanu i do królowej Anglii. A oni dbają o zdrowie. Rurki z kremem się skończyły, tak samo jak miękka gra. Pulpety gotowe. Pracujemy nad sosem delikatnym. Trzeba go troszeczkę przyprawić, bo robiła go Alicja. Kobiety są delikatne, jeśli chodzi o przyprawy. Także Paweł, lecimy z przyprawami. Myślę, że sól jest ważna. Big time. Eee, patrz na te tylko pulpety, Paweł. To jest to.
Woda na makaron, a tutaj sos. Skrojony na każdy stół, proszę Państwa. Taki makaron dzisiaj będzie na urodziny Pawła. Po raz pierwszy nieużywana micha z artystycznej.
Czy to jest dobre? To jest unikatowe, to jest jedyne w swoim rodzaju, tak jak kuchnia. Kuchnia życia, kuchnia prawdy, kuchnia innego stylu. Paweł Big Time, wchodzimy w grę niczym dzikie koty Bombalo.
Paweł, ja swoje zrobiłem. Reszta należy do ciebie. Big time.